No witam, skoro mowa o Izraelu, no to kurde, szot, czyli oczywiście brytyjski Centurion M K trzy bodajże, albo M K pięć, tutaj musicie mnie poprawić w komentarzach. Jest to świetny pojazd na siedem kropka siedem ze względu na swoją mobilność, pancerz i siłę ognia. Myślę, że Centuriony oczywiście są wszystkim znane i nie trzeba tu jakoś go opisywać. Mamy oczywiście tutaj osiemdziesiąt cztery, strzelamy pociskami M K trzy lub M K jeden i tu zależy, bo M K jeden te pociski przeciwpancerne bez wkładki wybuchowej robią lepsze uszkodzenia w środku pojazdu po przebiciu pancerza. M K trzy ma o wiele większą penetrację, ale już nie ma takich fajnych uszkodzeń, co właśnie M K jeden. Jeżeli gramy na takim downtierze, to polecam używać tych pocisków M K jeden, ale jeżeli jednak jest to up tier, to, to tu się przydadzą te pociski M K trzy zdecydowanie. Słuchajcie, dzisiaj udało mi się tym pojazdem zrzucić prawie dwa nuki. Jeden normalnie, drugi no po, można powiedzieć, że paręnaście sekund zabrakło do tego nuka, bo się nie doleciało niestety. To wam zaspoileruję. Ale bitwy, jakie nim rozegrałem, są zajebiste po prostu. W ogóle zajebisty jest kamuflaż do tego pojazdu. Od razu go kupiłem, jak go zobaczyłem, bo no, no tak mi siedzi, tak mi się spodobał. No ale dobra, nieważne. Tadeusz na wieżę i lecimy z pierwszą bitewką. Zapraszam jeszcze do komentowania. Może jak graliście tym pojazdem, to wypowiedzcie się w komentarzu na dole. Dobra, elo. Samek działa tylko? No dobra. Weźmy go, schowajmy się. Po tej lewej się dużo dzieje. Wow. Okej, i teraz w prawą stronę wieży. O, mi się schował. Uuu, fajny strzał, podobało mi się to. Hmm, no muszą moi tutaj ruszyć. O kurde, lewej strony, lewej flanki to my nie mamy. Okej. W sumie nawet nie w K M F to zmierzę tą odległość. O kuźwa, serio? To mausty, ale ja go przebiję tego od przodu w sumie. Ciekawe, jak mnie widzi. Chyba nie. No właśnie, ja go na spokojnie wieżę przebijam. Jeszcze poproszę trzech załogantów. Dwóch nawet? Nie, trzech muszę. No ale ja go nie wezmę. Dobra, mam nadzieję, że będzie mieć wywalone, się przestraszy miejsce i gdzieś tam pojedzie. O, tu ktoś stoi.
Już nie. Fajne to mięso, miejsce. Chciałem powiedzieć mie- mięso, nie dlaczego. Przed chwilą jadłem w sumie mięso. Ło. Bakan? Tak, to on? Oczywiście, że to on. Wow, ale coś przeleciało. Okej, Isu strzelił. Podpalenie, o, ciekawe. Tam z tyłu jeszcze ktoś był, nie? Oj tak. Oj, on to to mnie widzi. Za nisko, kurde. Ja pierdolę, rykoszet. Ja pierniczę. Dobra, ładujemy te pociski, bo do tych czołgów, co strzelam, to one pancerza nie mają tak naprawdę. A nic nie wchodzi. O, tamten się już schował. O, ja pierdzielę. Ej, no. Kto to strzelił? Czy to był Isu? O kurde. Rozwalił mi jeden granat dymny. Dobra, naprawmy się. Co to jest? Jakiś te teciak, ale nie wiem jaki. Jeszcze nie mam tych pocisków załadowanych, jakie chcę. dwa S jeden, dobra. Wychylamy się na niego, nie mam czasu. Tak jest. Czy ten Su tam dalej stoi? Nie, ale jest inny gościu. Okej. Jedzie Pershing. Po lewej chyba nikogo nie ma, chociaż B przejmują. Żebym się tu kurwa nie zaklinował. Jedź! No jedź, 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 jedź. Aha. No nie taki strzał liczyłem, ale okej. Ten już lepszy. Na B, oho. I z drugi tu jest, okej. Będzie jechał pewnie dekapować. Ja go od pleców postaram się wziąć. Chyba że gdzieś tutaj jest. O. To on do mnie strzelił, czy ktoś inny? Mam nadzieję, że to on. I co słyszę, okej. Tutaj.
No, nie wydaje mi się, że strzeliłem w budynek. No ale okej. Okej. Weźmy to B. Bo w sumie może jak przejmę to B i zabiję jeszcze jednego gościa, to będę mieć na niuka. No ja pierdolę. Nie wiem, czy lepiej będzie pojechać na A. Czy ktoś tam będzie na A? No nie wiem. Nawet nie odradzam tu członka załogi, tylko jadę. Wyjeżdżamy na pełnej. Tak jest, ale to mi nie dało niuka. Ale ten gościu mi może dać już. Widziałeś mnie. C trzynaście. Czy T czterdzieści cztery rozwali go? Nie. Nie wyjedzie. Jedź, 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 jedź. Kurde mać. Prawie atom. Prawie atom. A nie, mamy atom, bo w sumie zginąłem. No tak, to mi dało punkty. No dobra. Ile w ogóle fragów? jedenaście. Ale to full da- Aha, bo trzy jeszcze asysty, okej. No to tak, to by się zgadzało. Ferdynand się wysadził. Ciekawe dlaczego. Otwieram od razu luk bombowy, bo to nigdy nie wiadomo. No nie, dobra, oni nie zdążą tutaj mnie zastrzelić. Leć-, lećmy trochę wyżej. Na wszelki wypadek. I zrzucamy. Jest atom. Kurde, ogólnie dzisiaj zrzuciłem dwa, at- nie, trzy atomy nawet. Tylko nie nagrywałem tamtych bitewek, co zagrałem. No i fajnie. A, bo to jest T dziesięć M i T dziesięć A. Nie odróżniam ich. Tu? O, i odbiłem się. Dolną płytę? Tak jest, dolną. Kurde, ale kwał. Tam chyba is y, kwarty M? Albo coś innego, nie wiem w sumie.
Obiekt. Bo T sześć cztery? Nie, to nie jest T sześć, obiekt. Jeszcze ktoś. No, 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 dawaj, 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 gościu. Co to jest? To jest X cztery, to jego musiałem widzieć. Okej, silnik, nie odjedzie mi. Fajny strzał. Kurde, pod nim, pod załogantami strzelam mu. Okej, wzięli go. No serio, nie na hita. Uff, dobra, bo bym chyba nie zdążył oddać strzału. <laughs> Ja pierdzielę, ale kurde, te strzały, no niezłe. Czyli na górze ktoś, nie? Ta, jest czwarty tam jest. Jak ty, chłopie, jeszcze żyjesz? O kurde. Dobra, trzeba się wycofać. Jeszcze korci, żeby tamtego gościa wziąć. Okej. Już, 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 wycofujemy się. Znów ładowniczy. T pięćdziesiąt cztery po mojej prawej. Okej, mausik. Uuu, hu, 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 hu. T pięćdziesiąt cztery rozwalony. B M P K. Trafienie, ale nie w tą stronę wieży strzelam mu. Zajebiście B M P K rozwalili i z czwartym mnie dopadł. Cztery asysty aż, no nieźle, ale jeszcze raz weźmiemy i pojedziemy. Kolejna asysta. Sześć asyst, nie? Tylko dwa fragi, ale jestem pierwszy tylko właśnie ze względu na te asysty.
Widziałem cię. Dobra, strzelmy tam, żeby go z... O kurde. Chciałem go tak zaznaczyć, co pojechać, nie? Tutaj. <laughs> Nie spodziewałem się, że akurat w Amoraka trafię. O Boże, to ten A M X. Subraese, jak to się tam chwyta, kurde. Okej. I patrzcie na to, mam cztery fragi, ale przez to, że mam sześć asyst aż, to może zaraz będę mógł niuka prawie zrzucić. Tej po prawej tego A M X-a trzeba rozwalić. Strasznie nie lubię na niego walczyć, jest strasznie dobrym czołgiem. I z czwarty jeszcze tutaj. Okej. I ten A M X tutaj gdzieś wyżej jest. O, e, okej, to Samuła była. No, podobne czołgi. Nawet jakbym teraz rozwalił gościa i wsiadł do samolotu, to pewnie nie doleciał. Ale próbujemy. Okej. No niestety, za późno, kurde. No ale to już jest dzisiaj mój trzeci nuke, tak więc no naprawdę nieźle. Oczywiście trzeci nuke tym szotem, nie? Dw-, jeden jest nagrany, jednego nie nagrałem. No i to jest ten trzeci, tylko on jest takim trochę failem, nie? sześć sześć. Ale liczby. No. Kurde, beznadziejny tryb się trafił. Ten tryb bitwa, tak? Tak. Yy. Aha, po prawej jakaś M osiemnaście, bulldog. Kierowca, silnik, ładowniczy, no to mi to nic nie daje. Daje mi tylko to, że będzie se stał w miejscu. Ale co z tego, jak będzie we mnie wcelowany. Ha. O kurde. Nie zauważyłem tu, że tu arta. Kurde mać. O ja pierdzielę. Jeszcze tutaj po prawej ten bulldog, co tu siedzi. Trzeba wyjechać i wykończyć tego... Zapomniałem nazwy tego czołgu. M sto ileś tam.
Kierowca, kurde, idealnie obok Amoraka. No, teraz w Amorak. No spierdalaj, gościu, Boże. Dobra, dymny i się naprawiamy. Będzie strzelał po tym, kurwa, jednym kołku z tyłu. A ten kamper będzie tak siedział tu. I się nie ruszy. Co za, kurde, nudzi mu się w życiu, nie? Bitwa trwa już z pięć minut, a on dalej co tam stoi. Czeka, aż ktoś wyjedzie. Cholera ja. No ja pierdzielę, ile razy w gąskę jeszcze dostanę? No i gościa nie widzę. <laughs> Ja pierdzielę. Nie mogę, naprawdę. Nie wiem, czy zdążyłem rzucić artylerię. Jedziemy jeszcze raz, bo mnie tak wnerwili. W ogóle moja drużyna, nie wiem. Co się dzieje, kurde? Tu se sześciu pojechało. Kurwa, czterech siedzi na respie. Raz, dwa, trzy, cztery. Co tu się dzieje? To jest kwak. Nie, to nie jest kwak. To jest ten śmieć, który kampił na mnie. To jest sto czternaście, okej, zapamiętam. To jest, jest czwarty, on ma długie przeładowanie. Gdzie on jest? Tam jest. Okej, fajnie się przebiłem. Tylko czy ja go wykończę? Raczej nie. Okej, działo nowy. Jeszcze jeden załogant. Jakby mi pokazał tamtą stronę wieży. Czy ja go gdzieś tu przebiję? Spróbujmy. Tak, tu go w bok przebiję, okej. W sumie mam te trzysta osiemdziesiąt peny, tak. Pancer, uważaj. Nie, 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 ja go muszę... Cholera. Not good. Dobra. O, tu jest ten śmieć dalej. Oczywiście, że mu zamka działa nawet nie rozwaliłem. To jest is szósty chyba. Nie widziałem w sumie dokładnie. Nie, is trzeci.
Okej. Okej, zarąbiście. Rozwalili go. O Boże, jeszcze jest szósty mnie rozwalił w dodatku. Aha. Idealnie zdążyłem. B powinni wziąć teraz. O kuźwa, mouse. Ale chyba bez lufy, tak? Nie ma. Uj, na hita mouse'a mamy. Nie no, on był mocno bity. Kurde, nieźle tu ciśniemy. Okej. O. Dobra, tam obok niego jest jakiś mały gagatek. O, tutaj kolejny. No serio. A teraz mnie widzi. Co to jest? Czemu to jest Puma i Marder z dwa zero czy dwa trzy? Co tu się dzieje? Gdzie on pojechał? <laughs> Biorę go oczywiście. Chyba na dół pojechał. Niech Tiger. Okej. Okay. O Jezu. Za późno go zobaczyłem. Dymne. Może mi się uda uciec. Tutaj może jakiś, jakaś artyleria. Chociaż wątpię, że mi to ujdzie na sucho. O, chyba, że jak on mi pomoże, to git. O właśnie. To wróćmy jeszcze parę dymnych. Zajebiście, dziękuję ci bardzo. Spadamy. Wow! Artyleria! <laughs> Zajebiście. Myślałem, że tamten wyjątkowo, a to arta. A, i myślałem, że jest bardziej do nas skontowany, nie? Kierowca działonowy ładowniczy, jesteś mój, w lewą stronę ci pierdzielne. Okej. Spróbujmy teraz może tędy wychylić. Tamten jest rozwalony. Ładowo... Okej. Ładowniczy gąsienica. Powinienem szybciej przeładować, no.
Haha. <laughs> To ten marder. Gdzie ten marder? O kurde. Tutaj. Yy, czemu mi tak długo się przeładowywałem? Dobra. O, to mnie rozwalą, ale bitwa ogólnie wygrana, chociaż A biorą. Uhuhu. Spróbujmy pojechać jeszcze na to. Okej, fajna bitwa. Drugi w drużynie, okej. Gościu ma siedem tysięcy bitew i ma dwanaście tysięcy fragów, a ja mam trzy tysiące bitew i dwanaście tysięcy fragów. To albo on nie umie myszki w dłoni trzymać, czy tam pada, albo ja jestem jakimś bogiem, ale to, to drugie raczej mniej prawdopodobne. Do dołu, do dołu. Niedobrze, bardzo niedobrze. Ale czemu do mnie nie strzelał? To dziwne. On w ogóle wie, że... No chyba teraz dopiero się skapnął. <laughs> Że nie ma działa nowego i zamka działa. Kurde, chciałem po ładowniczym tam walnąć, ale nie udało się. Dobra, on się nie zdąży naprawić, tylko żeby z tyłu nikogo nie było. A jest. Ale to jest to. Nic nie dostał. Jeszcze tygrys, o kurde. Jak mnie tygrys widział? Przepraszam bardzo, gdzie mnie... Aha, górę. Okej, ten T pięćdziesiąt cztery dalej tu jest. Nie tylko on, Su sto P też tu był. Ten T pięćdziesiąt cztery ma dwóch załogantów tylko. Już nie ma żadnego. Okej. Tam jest nasz turteł. Mm, a ja chyba pojadę na punkt B, bo kurde, nikogo tam nie ma. Znaczy jest jeden nasz T trzydzieści, ale na nikogo nie ma i są punkty nieprzyjęte. Okej, T trzydzieści, T pięćdziesiąt cztery zdjął. Nigdy nie lubię tu się wychylać, bo zawsze dostaję nie wiadomo skąd. Strzela się tu z kimś. Czy ja tego gościa jakoś zobaczę tutaj.
No dawaj, wychylisz się mi. Dawaj, jeszcze trochę do przodu. A. Aha, no jeszcze inny ktoś tam przyjechał. Aha, dobra, teraz wyjedź, no dawaj. T trzydzieści już pojechał? Nie, T dwadzieścia dziewięć. Jestem strasznie tu odsłonięty. Dobra. No, w końcu ktoś tam przyjechał. Szkoda, że taki do dupy strzał. Bomba? Ale to na nich, no okej. Okej. Okej, lufa działa. Ja go powinienem w przednią płytę przebić normalnie tutaj na tym łączeniu. Tak jest. Dobra, jest ktoś tam jeszcze, tak, na mapie widać. O właśnie, no to już nikogo nie ma. Tygrys dwójka rozwalony. O kurde, ja już tutaj jestem. Okej, rozwalili. Nie wiem, co do mnie strzelał z tego K M u. Chyba nie był przeładowany. To jest Pantera. To ja szybciej powinienem oddać strzał od niej. Ale ona nie ma stabilizacji, to jak ona chce... O kurde mać, patrzcie tu, ja mam trzysta ponad peny, a ona... Ona powstrzymała mnie, nie? Jak widać, nie tylko ruski pancerz potrafi niesamowicie odbijać. Źle strzeliłem, myślałem, że to zwykły bulldog. Okej, on też źle strzelił. Działo nowe, okej. I teraz w prawy dolny róg, boże, no prawy dolny róg. Okej. <clears throat> Okay. W ogóle, no mogłem teraz zginąć. Do dupy strzelił, znaczy chciał dobrze, ale nie trafił. Jedzie kolejny. Tutaj. To jest T czterdzieści cztery. Coś tak, ta. T czterdzieści cztery sto. O kurde, skąd? Przede mną? W ogóle go nie widziałem.